Kontynuujemy pracę i rozbudujmy naszą grę o dodatkowe mechaniki. Najpierw wdrożymy pomysł, o którym mówiliśmy w poprzedniej części. Otóż część kart posłuży nam tylko i wyłącznie do pozyskiwania dodatkowych zasobów, czyli dokładnie tych. W pierwszej chwili pomyślałem, że zwykły, najprostszy pomysł sprawdzi się tutaj najlepiej. Otóż część kart będzie wyglądała plus minus w taki oto sposób. I w zależności od układu graczowi będzie mogła się trafić karta z bonusem, jednym z tych, które znajdują się także na pozostałych kartach. I taką kartę gracz po prostu bierze, bez żadnej potyczki, bez żadnej bitwy. Ale to nie jest pomysł zbyt klimatyczny i to nie jest pomysł, który w jakiś sposób nawiązuje do fabuły naszej gry, jeżeli w ogóle możemy mówić tutaj o jakiejś fabule. Niemniej zdecydowanie bardziej klimatyczne rozwiązanie, moim zdaniem, to takie. Otóż część dronów rusza do boju, natomiast z takich czy z innych przyczyn od razu ulegają uszkodzeniu. Ja podkreśliłem to jeszcze kolorem i odrobinkę pochylając symbol drona. Więc mamy tutaj uszkodzonego drona, uszkodzony statek, który możemy przejąć i skorzystać z bonusu. Od razu pytanie, czy tak przejęta karta liczy się do tych kart, które wykorzystujemy do naprawy osłon i stanowiska bojowego? Myślę, że tutaj nie będziemy komplikować i zdecydowanie tak. Wspominaliśmy poprzednio o równowadze, o balansie rozgrywki i w takiej sytuacji ta równowaga nieco nam się tutaj zmienia, ponieważ gra stała się nieco łatwiejsza właśnie dzięki tym dodatkowym kartom. Przejdźmy do kolejnych zmian. Czy mamy już wprowadzone mechaniki, które można rozbudować, by nie wprowadzać nowych mechanik? Mamy na przykład mechanikę przejmowania drona, czyli mamy też miejsce na dodatkową ikonę i myślę, że dobrze będzie skorzystać z tego, co już mamy. Na przykład wprowadziłem mechanikę, o której mówiliśmy już wcześniej, czyli że niektóre drony mogą się wycofać z walki. O tym będzie decydował gracz. Ja zasugerowałem to właśnie takim symbolem graficznym i jeżeli gracz wylosuje statek, wylosuje drona właśnie z takim symbolem, to będzie mógł zdecydować, czy chce tą kartę odrzucić i na jej miejsce wybrać nową z talii. Oczywiście jest w tym ryzyko, bo karta może być mniej przydatna lub może być to trudniejszy dron. Dlatego warto tutaj też pomyśleć nad pewną równowagą. Ja dodałem symbol wycofania na dronie, który oferuje dosyć, moim zdaniem, wartościowy bonus. Więc gracz musi zdecydować, czy warto wycofywać tego drona, czy też nie. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o prawy górny narożnik i nową mechanikę, i nowe mechaniki. Otóż niektóre drony mają specjalne systemy obrony. Na przykład przed tym, żeby gracz pozbawił statek, pozbawił drona możliwości oddania strzału. W takiej sytuacji gracz nie będzie mógł wykorzystać tej oto karty. I analogicznie niektóre drony mogą bronić się przed tym, by gracz nie wyłączył im osłon. Czyli w tej sytuacji również gracz nie będzie mógł wykorzystać karty z tym symbolem. Dokładnie przeciwko temu statkowi. I ja umieściłem symbole losowo, myślę, że to urozmaici rozgrywkę.
I wciąż pozostając przy mechanikach, które już mamy wdrożone, a które możemy rozbudować, to oczywiście mamy do dyspozycji kości. Jeśli chodzi o kości, to kości mogą być dzisiaj personalizowane i mogą wyglądać w absolutnie dowolny sposób. Na przykład w tym wypadku my potrzebowalibyśmy kości właściwie tylko z pustymi ściankami i ze ściankami oznaczającymi trafienie. Natomiast jeśli już zdecydujemy się na wykorzystanie w naszej grze tradycyjnych kości, to możemy je wykorzystać na naprawdę różne sposoby. I ja zrobiłem to w następujący sposób. Otóż niektóre drony mają pewne słabe punkty. Jeżeli gracz wyrzuci czwórkę, bez względu na to, na którym etapie bitwy, na którym etapie potyczki, to taki dron od razu zostaje dezaktywowany. Czyli wystarczy jedna czwórka, by wyłączyć drona, by przejąć kartę. Czyli krótko mówiąc, by wygrać potyczkę. I w takiej sytuacji też trzeba byłoby ustalić, czy jeżeli gracz wyrzuca czwórkę, to może korzystać z bonusu do wykorzystania karty, nawet jeśli ten bonus będzie się znajdował na drugim stanowisku, którego teoretycznie nie zniszczył. Myślę, że jak najbardziej tak, czyli przejęcie karty poprzez wyrzucenie czwórki sprawia, że gracz oczywiście przejmuje kartę, może korzystać z bonusów i też automatycznie, bez względu na to, na którym stanowisku mamy bonus do wykorzystania karty, może z niego skorzystać. Więc kilka dronów posiada tak zwane słabe punkty. Na przykład w tym wypadku gracz, wyrzucając dwójkę, może automatycznie przejąć tego drona jednym rzutem kostki. W pierwszej chwili pomyślałem, że uda mi się wykorzystać taką samą liczbę kart jak poprzednio, ale ostatecznie nasza talia nieco się rozrosła. W tej chwili jest to 70 kart. Jeśli chodzi o balansowanie, równowagę rozgrywki, to jest to temat na później, także jeśli chodzi o optymalizację, choćby właśnie jeśli chodzi o liczbę kart. Natomiast my jesteśmy gotowi do następnego testu, w związku z tym ja nadpiszę istniejący plik, zaznaczam nową talię, Ctrl Alt Shift S, wybieram zaznaczony obszar i eksportuję. Nadpisuję i gotowe. Tabletop przy uruchamianiu automatycznie wczyta ten plik i zaktualizuje naszą talię. I może zanim jeszcze przejdziemy do kolejnego testu, to jeszcze jeden pomysł, który wydaje mi się, że warto wdrożyć. Mamy wolny prawy dolny narożnik i ja w tym miejscu umieściłbym punktację każdej karty. Ona byłaby wyliczana na podstawie siły danego drona. Im silniejszy dron, tym oczywiście więcej punktów. I minusy byłyby odejmowane za korzyści, które gracz otrzymuje po przejęciu danej karty. Myślę, że to daje dodatkowe możliwości. Na przykład po zdobyciu określonej liczby punktów gracz uzyskiwałby jakąś korzyść. Lub można byłoby też po prostu grać na punkty, zdobywając ich jak najwięcej. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, ale do wdrożenia na później. Przechodzimy więc do kolejnego testu.
Po otworzeniu naszego dokumentu w tabletopie od razu zauważymy, że nasza talia ma niewłaściwe proporcje. To jest to, o czym wspominałem wcześniej. Jeśli coś jest nie tak z proporcjami kart, to oznacza, że coś jest nie tak z ustawieniami talii. A co jest nie tak? Po otworzeniu w tabletopie naszego pliku z grą, program automatycznie doczytał nową grafikę z dysku. Przypomnę, że nadpisaliśmy wcześniejszą talię nowym plikiem. Musimy więc zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ nowa talia ma więcej kart niż wcześniejsza. Prawy klawisz, dostosowanie i przypomnę. Nowa talia ma 70 kart, czyli jest to maksymalny rozmiar talii w tabletopie. A gdybyśmy chcieli więcej kart, można po prostu utworzyć dwie talie lub trzy i połączyć je później razem. Importujemy jeszcze raz. Popatrzmy, 70 kart. Odwróćmy w razie czego, upewnijmy się. I od razu widzimy nową kartę, a to oznacza, że teraz wszystko jest w porządku i możemy przystąpić do kolejnego testu. Odwracam talię i tasujemy. Podobnie jak w przypadku kostek, możemy tutaj skorzystać również z klawisza R. Naciskam kilkukrotnie, tasuję talię i wybieramy cztery karty. Raz, dwa, trzy i czwarta karta. I już patrzymy, jak w tej chwili wygląda układ. Odwracam całość, klawisz F i tak wygląda sytuacja. W jaki sposób moglibyśmy przeprowadzić rozgrywkę? Może wypróbujmy nową mechanikę. Mamy tutaj jeden statek, który nie daje nam właściwie żadnych korzyści, ale możemy go wycofać. Pytanie, co dostaniemy na jego miejsce. Możemy też wycofać statek silniejszy, ale dający większy bonus. Więc analizujemy. Mamy w sumie dwa słabsze statki, do tego ze słabymi punktami, z których możemy uzyskać jakiś bonus i spróbować zmierzyć się z tą jednostką, by uzyskać możliwość oddania dodatkowego strzału, co jest moim zdaniem dosyć cenne. W tym miejscu możemy dostać jednak dużo silniejszą kartę, ale zaryzykujmy. Ta karta w ogóle spada z gry i na miejsce drona, który uciekł, przylatuje następny. Klawisz F. No, jest to jednostka silniejsza, ale także ze słabym punktem. W związku z tym zacznijmy rozgrywkę. Moglibyśmy zacząć od tego drona, nie jest zbyt ciężki do pokonania, aczkolwiek ja zostawiłbym go sobie ze względu na możliwość zagrania później jakiejś karty. To zacznijmy od drona z lewej strony. Przypominam, mamy dwa strzały, skorzystajmy z obu kostek i przypominam również, że jeśli wyrzucilibyśmy dwójkę, to dron automatycznie zostaje pokonany, chociaż w tej sytuacji nie ma to znaczenia, ponieważ przypomnę również, że po prawej i po lewej stronie nie działają osłony, dlatego wystarczy jeden strzał, by przejąć tę kartę. I naciskam klawisz R.
I dwa razy spudłowaliśmy. W przypadku trafienia ulegniemy dosyć mocnemu osłabieniu. W związku z tym wrogi dron strzela raz. I niestety pozbyliśmy się jednego stanowiska bojowego. Nasza kolej. Klawisz R. I znowu pudło. Pora na naszego przeciwnika. Klawisz R. I także pudło. Znowu my. Klawisz R. I tym razem trafiony, dwójka, aczkolwiek nie ma to znaczenia. Przejmujemy kartę i przypominam, że w przypadku przejęcia karty z dodatkowym bonusem możemy od razu ją wykorzystać. Teraz nasze siły są mocno osłabione, więc ja skorzystam z tej karty i spróbujemy się zmierzyć z tym dronem. Choć rozsądniej byłoby wybrać tego, ponieważ uzyskalibyśmy dodatkowy bonus i mielibyśmy już dwie jednostki pokonane. Tak czy inaczej, jeden strzał z naszej strony. Klawisz R. Jest to strzał celny, aczkolwiek w tym momencie działają osłony obu jednostek, w związku z tym trafiliśmy tylko osłonę. Nasz przeciwnik będzie miał dwa strzały, ale przypominam, że możemy teraz skorzystać z właściwości karty i dokładnie to zrobimy. Nasz przeciwnik będzie mógł oddać tylko jeden strzał. Klawisz R. Jeden strzał, ale za to celny. W związku z tym tracimy osłonę drugiego stanowiska bojowego. Nasze szanse na wygranie tej potyczki drastycznie maleją. Jak to się skończy? Pozostawmy tę bitwę nierozstrzygniętą i wylosujmy drony kolejnej potyczki. Przy czym teraz wykorzystane w pierwszej bitwie karty odrzucimy. Takie sytuacje także musimy uwzględniać podczas tworzenia talii kart, bo ma to istotny wpływ na losowość i na statystyki. Jeśli w pierwszej bitwie wylosowalibyśmy aż 4 statki z dwoma stanowiskami bojowymi, to wiadomo, że w kolejnych bitwach byłoby większe prawdopodobieństwo wylosowania dronów z jednym stanowiskiem. A wracając do tej potyczki, powiedzmy, że te statki to statki pokonane. I na ich miejsce przylatują 4 następne. Zobaczymy, co wylosuje się, kiedy talia będzie troszkę uboższa. Klawisz R. Jeszcze raz tasuję. I ponownie 4 jednostki. Raz, dwa, trzy i 4. Odwracamy. F. I w taki sposób wygląda sytuacja teraz. Mamy możliwość przejęcia jednostki i chyba tak zrobimy na początek. Dwa strzały. Przerzucamy kości. No, pięknie. To jeszcze raz. Dwa celne, w związku z tym statek przejęty. I przejętą jednostkę wykorzystamy do zmierzenia się z nieco silniejszą jednostką.
Więc nasz przejęty dron wkracza do akcji i oddaje jeden strzał. Klawisz R, pudło i my oddajemy dwa strzały. Zaznaczam klawisz R. I dwa pudła. W sytuacji, gdy korzystamy z dodatkowej jednostki, dwa pierwsze strzały pójdą właśnie w kierunku naszej jednostki. Więc teraz kolej na przeciwnika, klawisz R i po naszej jednostce. I teraz dwa strzały w naszym kierunku. Jeśli oba byłyby celne, byłby to koniec. Tak czy inaczej otrzymaliśmy obrażenie w nasze stanowisko bojowe. W związku z tym oddajemy jeden strzał. Zdecydowanie nie mamy szczęścia. I wroga jednostka ponownie dwa strzały. Przypominam, że w tym wypadku nie moglibyśmy korzystać z karty, która pozwala wyłączyć osłonę, aczkolwiek i tak nie miałoby to sensu, ponieważ osłony w tym miejscu nie działają. I dwa strzały. Klawisz R. I ponownie nie poszło nam najlepiej. Dwie potyczki to zdecydowanie za mało, by wyciągnąć właściwe wnioski, ale warto już pomyśleć, co można byłoby zrobić w takiej sytuacji. Przypomnę, że cel tej pierwszej fazy gry to zgromadzenie zasobów na finałowy pojedynek z silniejszymi jednostkami. Te pierwsze trzy bitwy powinny być więc nieco łatwiejsze. Ale zobaczmy jeszcze jeden układ kart, choć nie będziemy już przeprowadzać rozgrywki. Co możemy zrobić, by nieco ułatwić graczowi zadanie? Może jakieś bonusowe karty na początek? Można byłoby na przykład wprowadzić wariant, w którym zaczynamy z dodatkowym przejętym dronem. To wszystko trzeba byłoby przetestować. A może nasz dron powinien mieć trzy stanowiska bojowe? To również pomysł wart rozważenia. Klawisz F. No i w tej sytuacji potyczka rozpoczyna się troszeczkę lepiej dla nas, bo możemy przejąć jedną kartę i mamy dodatkowy strzał i jednego przeciwnika mniej. Mamy też jednostkę, która ma słaby punkt. Możemy przejąć dwa bonusy i dodatkową jednostkę. Tę serię potyczek powinniśmy wygrać, chociaż to też nie jest dobrze, że od razu możemy to z pewnym prawdopodobieństwem stwierdzić. Ale wróćmy do wstępnego balansowania rozgrywki. Przyjmijmy jednak, że poziom trudności jest na tym etapie zbyt wysoki. Pierwszy pomysł, który ja bym przetestował, to mechanikę wyłączania osłon statków z prawej i z lewej strony, ale działałby on tylko na wrogie jednostki, czyli nasze osłony z prawej i z lewej strony cały czas by działały. Moglibyśmy wprowadzić pomysł, że po każdej serii potyczek nasz dron automatycznie się naprawia z wszelkich uszkodzeń. Choć takim najprostszym pomysłem jest zajęcie się talią kart. Na przykład moglibyśmy usunąć część statków z dwoma stanowiskami bojowymi, zmniejszając w ten sposób poziom trudności. W tabletopie każdą kartę z talii możemy skasować tradycyjnie, naciskając klawisz Delete.
Lub moglibyśmy też pójść w drugą stronę i dodać więcej słabszych kart. Nie mówiliśmy chyba jeszcze o duplikowaniu kart. To także bardzo prosta czynność. Działa tak samo jak duplikowanie obiektów. Ctrl plus C, Ctrl plus V i zaznaczona karta zostaje powielona. Czyli do talii wlatuje słabsza karta, a do tego z opcją przejęcia jednostki. I może na tym zakończmy tę część. Tak wyglądał kolejny etap tworzenia naszej gry. Masz pomysł na dalszy rozwój? Pisz w komentarzu. A pliki do tej wersji gry są do pobrania pod filmem.